Miłość. Niby pani Miłka wyglądała tak samo jak zwykle, ale przedszkolaki wyczuwały w niej zmianę. Tylko jaką? Wiem, szepnęła schowana za krzakiem Rozalka. Nie poprawia sobie grzywki tak często jak przedtem. Grześ wyjrzał zza zjeżdżalni. Może i prawda, ale to chyba nie o grzywkę chodziło. Pani Miłka ogólnie wydawała się jakaś taka inna. A może po prostu ząb ją boli, wtrącił rezolutny Bodzio. I myśli, gdzieby tu pójść do dentysty. Rozalka spojrzała na niego z politowaniem. No co? Zirytował się Bodzio. Kiedy ostatnio byłeś u dentysty? Wczoraj. I co? Uśmiechałeś się przedtem? Chłopiec umilkł. Wprawdzie jego pani dentystka jest bardzo miła, ale Bodziowi nie zdarzyło się jeszcze myśleć o wizycie u niej z uśmiechem. Nie pamiętam, mruknął dyplomatycznie. To ja ci mówię, że nie, zasapała Rozalka. A pani Miłka uśmiecha się co chwila, jakby ktoś łaskotał ją w pięty. Na potwierdzenie tych słów pani Miłka uśmiechnęła się szeroko, a potem powędrowała wzrokiem za ogrodzenie przedszkola. Rozalka, Grześ i Bodzio odruchowo zerknęli na jej nogi. Nie, nikt pani Miłki w pięty nie łaskotał. Może pajacyk coś wie, odezwał się po chwili Bodzio. W końcu znają dłużej niż my, prawda? Prawda, prawda. Pajacyk znał panią Miłkę z czasów, gdy nie była jeszcze panią, lecz po prostu Miłką. I gdy nie wiedziała, kim chce zostać, aktorką czy przedszkolanką. Nie wiesz, co się dzisiaj dzieje z panią Mił... Zaczęła Rozalka, ale po chwili zamilkła i wytrzeszczyła na pajacyka oczy. On także wyglądał inaczej niż zwykle. Siedział w piaskownicy i nie spuszczając wzroku z przyniesionej przez Zosię lalki, co i raz wzdychał. Może to jakaś zaraźliwa choroba? Wybełkotał Grześ. Rozalka, uciekaj!
Rozalka poczuła, że jest jej słabo. Grześ się o nią troszczy. Co za radość! Piaskownica, zjeżdżalnia, huśtawki, budynek przedszkola – wszystko to zawirowało wokół niej i Rozalka klapnęła nagle obok pajacyka. Na jej twarzy pojawił się rozanielony uśmiech. Taki sam, jaki co parę sekund słała za ogrodzenie pani Miłka. Trzeba zawiadomić panią dyrektor, powiedział drżącym głosem rezolutny Bodzio. Ale Grześ, nie zważając na niebezpieczeństwo, skoczył do przodu, chwycił Rozalkę pod ramiona i wyciągnął ją z piaskownicy. Pani Miłka ocknęła się z zamyślenia i spojrzała na nich niewiele rozumiejącym wzrokiem. Zwariowaliście? Wykrztusiła, wstając z ławki. Rozalka, co z tobą? Nie wiem, szepnęła uszczęśliwiona Rozalka. Niech pani do nich nie podchodzi, ostrzegł Bodzio. Dlaczego? Zdumiała się pani Miłka. Już chyba i tak za późno, jęknęła Rozalka, zwisając w ramionach spoconego Grzesia. Na pożegnanie cię pocałuję, mój bohaterze. Grześ puścił Rozalkę i odskoczył w bok jak oparzony. No wiesz, obruszył się, ja cię ratuję, a ty mnie chcesz całować? Nie wstydź się, stęknęła Rozalka, leżąc przy zjeżdżalni. Powiedz, że mnie kochasz. Grzesia zatkało. Nie tylko jego zresztą. Pani Miłka również wyglądała na oszołomioną. Podobnie jak i pani dyrektor, która wezwana przez Bodzia nadchodziła właśnie od strony przedszkola.